Cześć kochani, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Dzisiaj co? Obiecany wywiad z redaktor naczelną Kukbuka, z Darią Pawlewską. Pamiętacie, że jak byłam na Mazurach, to na łódce pokazywałam Wam nowy numer Kukbuka i zachwycałam się, że to jest mój ukochany magazyn na rynku polskim, bo jest, bo jest, bo jest mega estetyczny, jest po prostu skończenie estetyczne, skończenie piękne.
Dziękuję Ci, Kinga.
Jest o takich przyjemnościach i właśnie o takich przyjemnościach i o pięknym życiu chciałam z Darią porozmawiać, no bo jako twórca takiego magazynu wie najlepiej, jak życie powinno być estetyczne, przyjemne i uwaga, smaczne. Jesteśmy na Farmie Bii. Farma Bii powstała też jako taka chyba kontynuacja trochę Cookbooka, bo, bo prowadzi ją siostra Darii.
Farma Bee powstała jak... jak...
Ja ci zaraz, da, nie, przysięgam, żebyście nie pisali, że przerywam gościom. Ja teraz mam tą długą, tak, taki długi wstęp, pełen dygresji, a potem już będzie mówiła Daria, dobra?
Dobrze, spokojnie, to jest...
<laughs> Daria, opowiadaj, jak powstał Cookbook. Bo jesteś od początku naczelną, prawda?
A, tak, jestem od początku, yy, może od początku w ogóle.
Od początku w ogóle.
<laughs> Zaczynamy od początku. Takim spiritus movens różnych projektów, które dzieją się w moim życiu i one są związane z jedzeniem, z kulturą kulinarną i tym, co nazwałaś pięknem życia, czyli takim duchem twórczym i pobudzającym do działania jest moja siostra Bianka.
Mhm.
I to Bianka wymyśliła Cookbooka dziesięć lat temu, kiedy podczas jednej z kolacji u niej w domu ja z kolei opowiadałam, ja kocham książki, kocham zagraniczne różne piękne publikacje i zaczęłam opowiadać o pewnej mojej australijskiej wówczas dziennikarce, szefowej kuchni, fotografce.
Aha.
I Bianka mówi, słuchaj, i zaczęłam jej pokazywać ten magazyn z Australii.
Ten magazyn. Mhm.
I Bianka mówi, słuchaj, dlaczego nie zrobimy czegoś podobnego w Polsce?
W Polsce.
Naszego własnego magazynu, który będzie łączył kulturę jedzenia z jedzeniem i ze stylem życia. No i tak narodził się Cookbook. Ja swoje życie, przez całe swoje życie zawodowe, a w zasadzie nawet można powiedzieć, że od dziecka, związana jestem ze słowem.
Mhm.
Zawsze kiedyś chciałam pisać książki, być, chciałam być pisarką, potem byłam dziennikarką.
Bo skończyłaś, wiem, no to, to wiemy. Byłaś dziennikarką, bo pracowałaś w Gazecie Wyborczej, prawda?
To był to początek mojej drogi, potem byłam copywriterem w agencji reklamowej.
To był początek kariery.
W każdym razie jakby te moje kompetencje związane z tworzeniem słowa sprawiły, że pomyślałyśmy dobrze, czyli ja zagarniam tę część związaną z tworzeniem treści, z, ze znajdywaniem autorów, pisaniem tekstów.
Mhm. Mhm.
Bianka jest Bizneswoman.
Bizneswoman, czyli wydawcą. Gdzieś tam inwestorem.
Wydawcą, inwestorką, ale też taką osobą, wizjonerką, która wie, jak prowadzić biznes, żeby on się udał.
Mhm. Mhm.
I to była Bianka. I tu jeszcze w, w Cookbooku jest kolejna nasza osoba, Oliwia Gedy-Niewiadomska, nasza przyjaciółka od lat, która jest z kolei niezwykle utalentowaną graficzką, z bardzo dużym doświadczeniem wydawniczym.
No, jest jeszcze trzecia wasza. Mhm.
No i we trzy zasiadłyśmy, wymyśliłyśmy tytuł, wymyśliłyśmy koncepcję.
Siła kobiet.
Siła kobiet absolutna, absolutna.
Siła kobiet, absolutnie.
To jest bardzo, bardzo, ko- tak.
To jest, to jest tak, to jest synergia po prostu dobrych, dobrych fluidów, jak kobiety są razem.
I to jest bar- to jest bardzo kobiecy biznes. I od razu też powiem, że jakby ta strona twórcza dla całej naszej trójki była bardzo ważna, ale z drugiej strony przez to, że każda z nas ma inne kompetencje i jakoś tak cały czas widzę to, nie wiem dlaczego, takie trzy <laughs> kółeczka, które tworzą, wiecie, trójkąt, który się kręci.
Mhm. Tru wiem.
Nie jest tak, że jest zawsze pięknie i różowo, bo te nasze wpływy się przenikają.
No wiadomo.
Myślę to, że chcemy, żeby to było perfekcyjne, mądre, bo jakby od początku też chodziło o to, żeby to był mądry magazyn, a z drugiej strony, żeby dawał to doświadczenie estetyczne.
Mhm.
I w momencie, kiedy jest tak fajny projekt, w którym jakby z jednej strony pokazujemy naszą pasję do jedzenia, pokazujemy, że jedzenie to nie jest tylko kwestia tego, co się ma na talerzu, tylko jedzenie jest takim, kulinaria są takim tematem, który jest na granicy różnych dziedzin.
Mhm. Mhm.
Czyli w tym mamy i naukę, i sztukę, i design, kulturę.
Oczywiście. Mamy kulturę. Mamy w ogóle całą kulturę jedzenia, tak?
Tak. Że jest to projekt interdyscyplinarny.
Mhm.
Jeżeli jest ta, jeżeli mamy do czynienia z takim projektem, w którym angażujemy bardzo dużo utalentowanych różnych ludzi, artystów, dziennikarzy, pisarzy, publicystów, fotografików, ilustratorów, to te tarcia muszą być, żeby ten cookbook z numeru na numer był jeszcze lepszy.
Mhm. Żeby był jeszcze lepszy, jeszcze piękniejszy.
I to jest bardzo pasjonujące, uważam, w tej pracy.
A Daria, ale wyszłyście, czyli wyszłyście od jedzenia i całej, bo od razu Cookbook wyglądał tak, od jedzenia miałyście od razu tę koncepcję, żeby robić y, gazetę o jedzeniu, ale to, ale to, to, to podejście takie totalne, czyli właśnie doświadczenie estetyczne, kulinarne, estetyczne, kulturowe, cała ta otoczka, która się wiąże z dobrym jedzeniem.
Wyszłyśmy od jedzenia, tak. Oj. Y, tak. Tak. Coś, co... To prawda, tak. I ja dosyć szybko mm, też za, o sobie zaczęłyśmy mówić, że jesteśmy magazynem kulturalno-kulinarnym.
Mhm.
Czyli jakby stworzyłyśmy, stworzyłyśmy taką nową kategorię na rynku prasowym, na rynku wydawniczym, że to nie, to nie są tylko przepisy.
To mi się podoba. Mhm.
Jakby w dobie też nowych technologii, inter, internetu przepis łatwo znaleźć w sieci, prawda?
Tak.
A tu chodzi o to, żeby to jedzenie było celebracją i żeby to jedzenie prowadziło nas swoimi wątkami właśnie do fantastycznych książek, do filmów, do designu, więc od początku y, przedstawialiśmy na łamach magazynu utalentowane ceramiczki głównie, ale okej, ceramików, y, projektantów, współpracujemy ze szkołą School of Form, y, Ze, z tamtejszymi studentami, więc tak sobie myślę, że właśnie to jest, to jest taki interdyscyplinarny projekt po prostu.
Tak. Mhm. Aha. A powiedz mi, jak robicie założenie do numeru, to y, przepisy łączą się z treści, z pozostałymi treściami? Czyli macie założenie wtedy, że, jeżeli, że rodzaj przepisów, rodzaj jedzenia łączy się też z, z tymi rozmowami filozoficznymi, z poleceniami kulturalnymi książek i tak dalej.
Mhm. Staramy się, choć, chociaż to są luźne wątki.
Staracie się?
Od początku Cookbook jest um, projektem, który ma misję, misję taką, żebyśmy jedli świadomie.
Aha.
To jest dla nas bardzo ważne. Dlatego przy każdym, przy projektowaniu, planowaniu treści każdego numeru ważna jest dla nas sezonowość.
Mhm.
Jakby zależy nam na tym, żebyśmy, żeby jeść sezonowo, żeby nie jeść szparagów i truskawek w styczniu w Polsce, bo to nie jest, nie, nie jest ta pora.
No. Żeby jeść, żeby nie jeść, dokładnie, dokładnie.
Zależy nam na tym, żeby jeść lokalnie, czyli w miarę możliwości mieć swoich małych, drobnych po prostu dostawców, producentów zdrowego jedzenia.
Mhm. Dostawców.
I pod jakby takie założenia też samego wydawnictwa od pięciu lat tworzymy raz w roku, odbywa się konkurs Cookbook Poleca, właśnie gdzie wyróżniamy producentów zdrowego jedzenia, rzemieślników, projektantów.
Mhm. Mhm.
Staramy się promować ludzi, którym nie jest wszystko jedno, bo nam też nie jest wszystko jedno, jako wydawnictwo.
Dokładnie.
Myślę, że od początku jednak w takiej relacji człowiek i jedzenie wygrywał zdrowy rozsądek, czyli pod naszą szerokością geograficzną ważne było, żeby latem robić zapasy na zimę, która była sroga, więc kiszonki są niewyczerpanym źródłem witaminy C i innych potrzebnych nam minerałów, składników odżywczych naturalnych, kiedy jest po prostu zimno, siedzimy w domu, dni są krótsze i, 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 i tak dalej.
Mhm. Na zimę. Dokładnie. Zimno i potrzebujemy, dokładnie. A poza tym było łatwo je przechowywać.
Tak. Plus konserwantami, tak, konserwantami była, był sól, były sól, cukier, prawda, czyli znowu naturalne rzeczy.
Bo jest też kwestia przechowywania.
Ja mam takiego ukochanego amerykańskiego um, pisarza, filozofa, który właśnie zajmuje się w sposób taki kulturowy jedzeniem, Michael Pollan.
Mhm.
We wspaniały sposób opowiada o tym właśnie, jak, jak dobra i zdrowa relacja zawsze łączyła człowieka i jedzenie. Wydał też taką książkę, w której mówi, że żeby właśnie kupować na przykład takie produkty, których skład na etykiecie jest takim składem, że twoja babcia bez problemu znałaby wszystkie te składniki.
Te słowa.
Te słowa.
Bo ja, bo ja słów nie znam często, wiecie, na, na etykiecie.
<laughs> Czyli nie benzoesan sodu i mono coś, <laughs> nie pamiętam, emulgatory i tak, nie ma tego.
<laughs> Dokładnie. Nie. Nie. Takie podejście jak wy macie z Bianką i Oliwią nie jest w Polsce zbyt oczywiste, bo Polacy to się bardzo zmienia. Ja się bardzo cieszę, bo się bardzo zmienia, bo Polacy naprawdę zaczynają doceniać dobre jedzenie, zdrowe jedzenie, dobre jedzenie. Ale czy masz takie poczucie, masz takie poczucie, no jak zaczynaliście, powiedz, jak było?
Ja pamiętam te czasy, jak zaczynaliśmy i było, Na pewno ta świadomość,
Było inaczej? Bo to była rewolucja. Coś takiego na rynku to była rewolucja. Dwa, czy macie też taką misję?
na pewno nasz...
Bo wydaje mi się, że u was to jest też taka misja edukacyjna.
Mhm. Jest misja edukacyjna, dlatego, dlatego to też już jest czwarte, czwarte, piąte wydanie Cookbook Dzieciaki.
Co? W tym wszystkim. Dlatego zobaczcie. Kukbuk zaczął wydawać e, magazyn dla dzieci.
To jest taki magazyn, który wychodzi na początku września, raz w roku i tworzymy go we współpracy z tak zwaną małą redakcją, czyli dzieciakami w wieku osiem, od ośmiu do szesnastu lat.
Mhm. Mhm.
Dzieci dostają od nas różne, różne zadania i pokazują nam zupełnie jedzenie jakby w zupełnie innym świetle. Tu jest więcej luzu, tu jest więcej ilustracji. Ja też muszę powiedzieć, że redakcja Cookbooka, zwłaszcza graficy nasi, ilustratorzy fantastycznie się przy tym bawią, bo uwalniamy właśnie, uwalniamy absolutnie, absolutnie tak.
Aha. Naprawdę? No uwalniamy też wewnętrzne dzieci z siebie, <laughs> żeby to, żeby to ilustrować.
A przy okazji dzieci jakby w tym tegorocznym na przykład numerze bardzo wskazujemy, jak ważna jest na przykład ochrona planety Ziemi, co możemy z tym zrobić, ale pokazujemy to w zabawny sposób.
Mhm. A wiecie co, dzieciaki wbrew pozorom mają ogromną świadomość tego, co się dzieje z planetą i się naprawdę tym przejmują. E, czasem wydaje mi się, że dużo bardziej dzieci się tym przejmują i to niż dorośli.
Niż dorośli, absolutnie.
Naprawdę, Daria, wiesz?
Dzieci albo młodzi, młodzi ludzie.
Bo też jest to...
Tu mamy też reportaż z fantastycznej wystawy. Nie wiem, bo mówimy, teraz mamy wrzesień <laughs> dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nie wiem, czy ta wystawa jeszcze jest.
Mhm.
Muzeum...
Nawet mamy październik, Daria, ale miło, że zostałaś we wrześniu.
A, przepraszam, październik. <laughs> Nie, ja mówię, wiesz co, że dla mnie czas płynie nielinearnie. Mi się po prostu to wszystko miesza.
Mm, po prostu.
Ja jestem <laughs> w swoich zajawkach. I tu, w tym numerze na przykład, z małą redakcją pojechaliśmy na wystawę do Muzeum Włókiennictwa w Łodzi, gdzie dzieci, mali kuratorzy na podstawie prac artystów, które znajdowały się w zasobach Muzeum Włókiennictwa, napisały swoje interpretacje dotyczące właśnie poprawy i zmian klimatu.
Mhm. Muzeum.
Coś to było niesamowitego, plus te starsze dzieci, piętnastolatki, przygotowały swoje, swoje instalacje.
Mhm. Swoje instalacje.
I była ta, no, to było co, coś naprawdę, ma tu, tu, tak.
Wow. Masz jakieś zdjęcia? To pokażę, chętnie zobaczę. Tu, a są, są, tu jest relacja, super. Daria, jeszcze jedno pytanie, bo pani operator, słuchajcie, już wymięka z łokciami. Ja nie widzę, że jakaś tam sobie oparcie ten, ale <laughs> już, już się do nas krzywi.
Może zen, medytacja.
Zen, Jaśmina, jesteś boska, dziękujemy.
Nie, już, już jest okej z tymi łokciami, możecie już mówić, tak, dłużej.
Jest okej. Skąd bierzecie przepisy? Bo to mnie zawsze fascynuje po prostu, skąd?
O! My mamy już, w ogóle myślę o cookbooku jako o kolektywie.
Jak? No.
Jeżeli mówisz przepisy, to od razu przed oczyma stają mi ci wszyscy szefowie kuchni, szefowe kuchni, blogerzy, instagramerzy kulinarni, którzy dzielą się z nami swoimi przepisami, wiedzą.
Mhm.
Zwykle oczywiście pracują na zadany przez nas temat Potem my już wewnętrznie w Cookbooku sami stylizujemy, gotujemy, robimy fotografie, ale jakby źródło przepisów to jest ona.
Ale gotujecie. Gotuj, gotują, no gotują, gotują kucharze.
Gotują, gotują kucharze, tak, bo to w ogóle fotografia kulinarna <laughs> rządzi się swoimi prawami.
Nie, to już to jest kosmos, ale to jest kosmos.
No jak tutaj na przykład ostatnie jesienne wydanie kwartalnika Cookbook, no to muszą być naprawdę bardzo ładne modelki i modele w, w postaci składników spożywczych, które się tu pojawiają.
Mhm. Ale Daria, powiedz szczerze, bo ja słyszałam takie ploty, że to się robi, że to są masy plastyczne.
I to jest sesja... A nie, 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 to nie u nas. Tak się robi w reklamie, tak się robi w, re-, w reklamie, tak, że nie wiem, tam zamiast czekolady mamy farby, masy plastyczne.
Nie u was, tak się robi, prawda? W reklamie się robi tak, że... Mhm.
I to, u nas w redakcji Cookbooka jest tak, że jedzenie jest jedzeniem i co drugi dzień w zasadzie odbywa się jakaś sesja kulinarna.
Jedzenie jest jedzeniem, a nie modeliną. Że wy to jecie wszystko?
Tak, i my to jemy i wyczekujemy. Takie są pielgrzymki, <laughs> pielgrzymki do kuchni.
Jak wy to robicie, że wy tak wyglądacie?
Czy już zrobiliście zdjęcie? Czy możemy już to zjeść?
Czy już można? Czy już można?
Tak.
A Daria, słuchajcie, słynie z tego, że jest zawsze głodna. <laughs>
Zawsze. To prawda.
Nie, no to jest, to jest obłęd, to jest obłęd. Ja oczywiście później jeszcze przelecę tak na koniec i e, pokażę wam, jak, jak, jak to wygląda.
Ale, ale chcę powiedzieć, że tak, że my to nie tylko fotografia kulinarna oczywiście to jest nasze, nasza bardzo mocna szpe-, no właśnie,
Mm. Szpecl. Kocham szpecle.
z skórkami chorizo szałwią.
Mm. Szałwią.
Ale, ale Cookbook to Słuchajcie, Cookbook to nie tylko przepisy.
<laughs> Przepraszam. Jesteśmy na szczęście po śniadaniu, ale już i tak tak zaczęłam się czuć, że w sumie to...
Od tego roku jesteśmy kwartalnikiem. To ma ponad trzysta stron, to jest bardziej jak książka moim zdaniem.
No tak.
I co chciałam powiedzieć, fotografa, fotografia kulinarna oczywiście kochamy, uwielbiamy, natomiast naszą wielką ambicją też jest, żeby pokazać, że jedzenie to coś więcej. Dlatego, co też chcemy pokazać w Cookbooku, to to, że działamy w świecie zmysłów. I my w tym codziennym pędzie, dużo pracując, mając długie listy zadań do wykonania, zapominamy o tym, że świat odbieramy zmysłowo.
Mhm. Tak.
Oczami, uszami, dotykiem.
Oczami, uszami.
I pomyśl na przykład o kiwi.
Mhm.
Co, kiwi puszyste, nie wiem, włoski, bardzo lubię.
Tak, ojejku, uwielbiam. Ale lubisz głaskać kiwi? Bo ja lubię.
Ja uwielbiam na przykład kopczyki z mąki. To jest coś, co...
I wiesz co lubię? Bakłażan.
O, gładkość, bak...
Gład, gładkość, bakła, gładkość bakła, bakłażana.
gładkość bakłażana, to brzmi...
Nie lubię, nie lubię bakłażana jeść, nie bardzo, bo jest gorzkawy, ale kocham dotykać bakłażana.
Och, nie. Ja mam patent na to, żeby nie był gorzkawy.
Masz patent?
Tak, musisz, jak przekroisz bakłażana, trzeba go posypać obficie solą i zostawić na dwadzieścia minut, a potem...
A dobra. I zabiera, zabierze goryczkę?
I ona zabiera goryczkę, tak.
Okay. Wydaje mi się też, Daria, że wiesz co, że w ogóle kuchnia, mm, stół, y, jedzenie to jest takie swoiste misterium, bo no zwróćcie uwagę, prawda, że w każdej kulturze jedzenie jest ważne. Y, I to nie jest tylko ważne jako y, element przetrwania, no jakby fundamentalny, tak? No jest to Pierwotna hierarchia potrzeb, musimy zjeść, żeby żyć. E, ale też jest to kulturowo, jakby rodzinnie, to są, to jest mnóstwo aspektów jedzenia wspólnego i kuchni, które wychodzą tylko poza, po, wychodzą poza zaspokajanie potrze- podstawowych potrzeb, prawda?
Mhm.
I to też chyba jest właśnie, Cookbook też jest właśnie o tym, o tym spędzaniu czasu, o
Tak. Y, absolutnie, y, w Cookbooku i to od, od pierwszego numeru i też tego, co chcemy pokazać na stronie cookbook kropka p l, na którą bardzo serdecznie zapraszam.
website, na co dzień jest strona, a na, a tak, a na, a na niedzielę, na niedzielne popołudnie albo poranki z kawą, albo z, no i z reguły z czymś pysznym do jedzenia jest właśnie magazyn.
A co trzy miesiące Cookbook. Absolutnie. Ale zaczęłaś mówić o tym misterium i ja sobie e, przypomniałam e, takie zdanie, e, które kiedyś przeczytałam, że w momencie, kiedy człowiek odkrył, że istnieje coś takiego jak ogień i na tym ogniu można coś upiec i to jedzenie się, e, to jedzenie nabrało smaku, zapachów, stało się mm, czymś zupełnie innym niż kawał surowego mięsa, <laughs> który, który tam pozostał, bo po jakichś zwierzętach, które tak zjadły antylopę i zostało dla, dla, dla ówczesnego człowieka coś, to w tym momencie rozpoczęła się kultura.
O tej misterium. Mhm. Mhm. No znowu stało się czymś przyjemnym. Mhm.
Raz, że nastąpił szybszy rozwój naszych mózgów i zaczęliśmy może bardziej celebrować, najpierw spotykać się w jaskini przy ognisku, potem zaczęliśmy jakby zbierać dary lasu i łowić zwierzynę.
Mhm. Właśnie. Mhm.
Staliśmy się rolnikami, zaczęliśmy prowadzić tryb bardziej taki osiadły, tak.
Osiadły, pojawił się stół pewnie. W pewnym momencie się pojawił, nie wszędzie, nie w każdej kulturze, ale pojawiło się, zawsze było, słuchajcie, to w ogóle siadanie wokół tego pierwotnie ogniska, to teraz jest siadanie wokół stołu, no w kulturze arabskiej siadanie też, wo-, ale siadanie wokół jedzenia, gromadzimy się wokół jedzenia, tak, w gromadzie ludzi.
Pewnie w pewnym momencie, tak, tak. Czyli miejsce, tak, wo, ale moim zdaniem wokół jedzenia, w gromadzie ludzi i moim zdaniem tu też nastąpiło coś bardzo pięknego, czyli opowieści. To był też taki moment.
Mhm.
Ja bardzo kocham historię i opowieści i to też od początku Cookbooku jakby chciałam przekazać, chcieli, chcieliśmy przekazać, że za każdym jedzeniem stoi człowiek i to jest historia o ludziach.
Mhm.
I wydaje mi się, że jak ludzie zaczęli się gromadzić wokół tego miejsca, gdzie ładnie pachniało i można było coś zjeść, przy okazji usłyszeć ciekawe historie, no to tak, to stało się przyjemne.
To to stało się bardzo istotnym elementem. To stało się przyjemne, to stało się bardzo ważnym elementem.
To, I myślę, że też tak daje ci poczucia sens, tak, daje ci to poczucie sensu życia, że fajnie mieć grono ciekawych ludzi wokół siebie, jeść coś, co jest pyszne i co, jeść razem, tak.
Mhm. Ciekawych ludzi. I jeść coś razem. Jeść razem. Być razem przy tym stole.
My też jako właśnie Cookbook mówimy oczywiście, że jesteśmy zawsze głodni, ale też mówimy, że zapraszamy do wspólnego stołu, że ten wspólny stół Gdziekolwiek on będzie, on może być również na polanie, właśnie przy ognisku, że to jest bardzo ważne.
Mhm. Aha. Piknik. Mm. Ten dwudziesty wiek, trochę odpłynęliśmy od tego. E, praca zawodowa, e, to, że przestaliśmy na co dzień, często się zdarza w wielu domach tak, że na co dzień się nie je razem posiłków, bo po prostu funkcjonujemy w różnych, w różnych trybach.
Trybach. I to jest...
Jak jest u Ciebie w domu? Bo my staramy się jeść razem kolację.
U nas jest tak, kolacja jest zawsze obowiązkowa, absolutnie musimy razem, ale jemy też śniadania.
Jest zawsze obowiązkowa razem, u nas też. Kolacja jest...
Bardzo mi zależy właśnie, że, żeby mój ośmioletni syn Maurycy, że zanim wyjdzie do szkoły, to my na moment zasiadamy, jemy owsiankę, jaglankę, zwykłe jajka, po prostu tak, razem.
Mhm. Mhm. Razem.
To jest po prostu dziesięć minut i potem każdy z nas rusza do swoich żyć.
To tu... Tu mam jeszcze trochę do zrobienia, bo jestem rano nie do zniesienia i mówiłam wam wielokrotnie, że Piotrek budzi tylko Stefę, bo Stefa podobnie jest radosna jak ja i przyjemna, więc twierdzi, że może tylko jedną z nas znieść naraz, y, porankami, żeby nie mieć kompletnie zepsutego dnia, więc...
Ora, y, czy pani jest redaktorką naczelną Kukbuka?
A, naczelny
A, a...
Bardzo, bardzo miło, bardzo
prześmiewca.
Auto, to, to normalne,
miło, bardzo.
Nie, to żart, to żarty.
to Darii się, to zdarza się ciągle, Darii, prośba o autografy.
Nie. Nie, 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 to prześmiewczy Tomasz.
Także nie, słuchajcie, śniadania jeszcze tak rzeczywiście, to przede mną, e, może kiedyś się zmieni, ale nie wiem, mam czterdzieści sześć lat, więc już się chyba nie zmieni, już zawsze będę taką niezbyt, e, radosną rano osobą.
Tak. Ale ja myślę, że też jest ważna, poczekaj, sztuka odpuszczania sobie.
Śniadania są super, ale kolacje super.
Jak nie masz ochoty na śniadania rano, bo lubisz się wyspać, to lepiej, żebyś się wyspała i była potem radosna i szczęśliwa i zjecie razem kolację, tak, niż y, zmuszać się do zmiany y, swojego trybu, takiego tempa życia, jaki jest dobre dla ciebie.
Wiem. I, i z uśmiechem kolację zrobiła, dokładnie. Dokładnie tak. No nie jest kochana? I już jestem rozgrzeszona. No naczelna Kukbuka powiedziała, że nie musi być u nas w domu śniadań. <laughs> Daria, kochanie, bardzo Ci dziękuję.
Tak. Ja również.
E, I co? Zapraszamy do wspólnego stołu, tak?
Zapraszamy do wspólnego stołu, tak.
Zapraszamy, zapraszamy. Celebrujcie, cieszcie się życiem.